Bedwars, ale bez bloków. To wyzwanie, którego podejmę się w dzisiejszym odcinku.
Czyli bez bloków, tak?
Bloków nie używam, nie możemy ża- żadnych bloków używać, więc no.
Aha. Świetne rozpoczęcie filmiku. Ja, kolega się wzbił w powietrze. O. Właśnie kupiłem żelazny mieczyk. Czekajcie, co? Yy, bloki, endstone, ile kosztuje dwadzieścia cztery?
O shit, no i mnie zepchnął.
Co za...
O!
Co za cioty.
Do nas idzie, do nas idzie, do nas idzie.
Dobra, weź ty zbieraj na wodę. No nie!
No i szybko poszło.
Dobra, ale zec, zec to.
Szybko poszło. Czy ty oszukujesz?
Tam już nic nie ma. Nie, ja nie oszukuję.
A nie możesz mieć w ogóle w ekwipunku, jak masz od razu wyższe, to musisz czego stawiać nawet.
Wiesz, co będzie w tym momencie? Wiesz, co będzie w tym momencie?
Ja nie mam, nie miałem, ja nie chciał.
Cho- Chodź tu, chodź tu, stań tutaj w tym momencie. Tutaj.
Tak gdzieś żelazo.
Karę.
Chodź tutaj, stań w tym momencie.
No co tam, kciuku?
Teraz tu. Odwróć się.
No.
Tam.
E, e, e. <laughs> Mamy to tylko, no, ale to jest kara.
No to jest kara za to, że użyty. <laughs> To jest kara.
Chłopaki mamy tu, jak coś widzowie, to są dwa geje jakby, więc widzowie
Mamy, mamy towar.
Twój tata jest gejem.
możecie do nich pisać na Discordzie, jak chcecie.
Ty, bo oni, oni nas raszują. Kupmy łuk. Rzuć mi trzy złota już.
Nie tobie, tylko ty daj to jest.
Oni, oni nas raszują. Diamenty dwa za półtorej minuty iks de.
Jak półtorej!
My właśnie musimy diamenty zbierać.
Zbieramy na łuk, zbieramy na łuk,
Jak półtorej, półtorej
Nie,
zbieramy na łuk.
to ej, ale jak półtorej, półtorej to jest minuta trzydzieści.
zbieramy diamenty.
No wiem, ale mówię, żebyś kupił, tylko zbierasz na ten, ale...
Ja zbieram na dwa fireballe, żeby iść nam zbierać diaksy.
To idź pozbierać tam trzy diaksy.
Shit, nie dam rady zebrać diaksów.
Czemu niby?
No bo nie, nie dolecę tam fireballem.
No leci do nas jakiś napocuch. Dajcie mi szybko. Ej, bo jakiś napocuch do nas leci. Weźcie go zabicie. Idź się tym są nim za nimi, ja pozbieram na łuk. Ja pozbieram na łuk.
Nie dla psa.
No, nie no.
No pomóżcie. Na tego, na jajko.
Nie wiem, przez jakiś potach, dobra, S. Ej, panowie, bo on po nas idzie znowu. It's, it's this guy.
Nie widzę.
It's this guy.
Stawaluja.
Eee, czekaj, bronia.
Wszyscy grają. Jestem. Tak.
No kurwa, jakiś znowu jak do nas idzie.
<laughs> Trzeba ich zabić. Idzie do nas ma maleńka. Mamy Wojana w teamie.
Ej, bo on tam jest jeden, on tam jest jeden, on tam jest jeden. Zabudowuj. Weźcie, kupcie fireballa.
Nie stać mnie, don't worry.
Ej, bo idzie tutaj drugi, idzie tutaj drugi, czekaj.
Chodź, dam ci, chodź dam ci z tego.
Oła, oła, dostałem, dostałem fireballa. Oła, mam pół... Nie, no jakiś śmiać.
Ile staków mam tego żelaza, co jest?
X D moment.
Mega.
O nie. Zabij go, kociaku.
Mega sam spadłem.
Tak szczerze, my tu będziemy czekać trzy godziny, zanim kurwa ktoś przyjdzie, bo ja muszę kupić łuk. A ja nawet nie mam jedzenia żadnego.
Ja refa jedną.
Gdzie jest jedzenie jakieś? Rzedzia inne. Ja pie... Ale trzy golda dobra.
Najgorzej, że bloków nie możemy używać, kurwa.
Kurwa rybi. Aż
Co robimy? Co robimy? Ja bym poszedł się zemścić na nich.
twoją mamę, no. Tylko zaraz czekaj, mi się odrodzi H P.
Ja idę na nich.
Ty, bo ja nie potrafię skakać fireballem. Ja muszę jeszcze pozbierać dwa T. Nie. No niech będzie ta siekiera. Ulepszam.
Typ, co wygląda jak miał scaffolda.
Scaffold.
Scaffold.
My nie musimy się cykać na nich tym.
Kolejny. What?
Boże, czekaj, czemu to jest takie słabe?
Co ty zepsułeś, to ty nas zepchałeś!
Jest dziesięć żelaza na to.
Wekilo z kamieniem.
Ja lecę fireballem, lecę chyba już na środek, wiecie?
To?
Albo do naszych przeciwników.
Gdzieś tam.
Dobra, dawać. Dawać, kupujemy już fireballa i lecimy na naszych przeciwników. Ja jeszcze w sumie dwa sobie pozbieram. To weź kapel, ty kup y, ten y, kilof. Znowu to są.
Pamiętajcie, to bloki.
Aha, ja przypadkowo kupiłem drugi ten sam miecz. Aha, dobra. To ich zabiliście?
Dobra, zepchałem to fireballem.
Mam fireballa. O kurczaki, ej, zabiłeś gościa.
Ty nie uwierzysz, ty swoim T N T wywaliłeś ziomka, który do nas przylazł.
Ej, znerfili fireballe.
To ty pier... Już za głupoty.
No znerfili fireballe.
Ja widziałem, jak spadałeś X D.
O kurde!
Jaki debil.
Chłopie, wiesz, żeby mogliśmy tam doskoczyć? Ty z tego tutaj.
Nie. Ej, zieloni na nas szturmują, dwóch zielonych. Trzech zielonych, nie dobra, ja uciekam, elo. Elo, morda.
Też uciekam.
L, L.
Idę do czerwonych, zdechłem. Kurde, ja się wlepiłem, ja się wlepiłem w cie, ja się wlepiłem w dwóch czerwonych, jeszcze zielony przyszedł i jeszcze ty X D. Gdzie ty jesteś, TysoonOfficial?
Kurde!
Ja ci coś pokażę tutaj. Chodź.
To mi chcesz coś pokazać?
Pokażę ci trik taki, który znalazłem. Chodź. Patrz, bo tutaj jak masz fireballa, nie?
Tak, kociaku.
To jak podchodzisz i robisz, chodź, patrz.
No. No. No, patrzę, patrzę.
Tyson.
No.
Tak podchodzisz, nie?
Nie.
Tutaj. Tu. Nie? I tak robisz takie gawki, nie? Chodzi. Co za frajer.
<laughs> Nie, ty się uratowałeś, ty kur...
Za dobry.
Ej, X D, bo ktoś tam poleciał do nas. Bo ktoś jest na naszej bazie.
Widzowie, widzowie, do, w opisie będzie link do tego, do mojego Discorda, plus będzie jeszcze taki jakby oznaczony ten kapcia kanał, więc zapraszam was serdecznie. Dwa kanały jego.
Oj. Ale dostanie w papę.
Od łóżka go, od łóżka go.
Emeralda mam.
To nie Fortnite, chłopaki.
Nie, nie, no oddawać mi to.
Ej, jak ktoś ma dwie
Kapel, od, oddawaj pieniądze. Oddawaj pieniądze.
wyskak.
Oddawaj mój, oddawaj. Oddawaj. Ja pier... Znowu. Nie wszedł. Nie no, nie gram w tą grę.